Nerdowskie podsumowanie lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, część druga, gry planszowe, gry komputerowe i książki, właściwie słuchowiska, przyznajmy, bez bicia. Będzie krótko, będzie treściwie, zapraszam serdecznie. Skoro zapowiedziałem, że będzie treściwie, no to nie będę przedłużał, wstęp nie będzie długi. Z góry przepraszam, jeśli gdzieś tam jakieś kasznięcie się pojawi, ponieważ jest to trzeci materiał, który nagrywam dzisiaj, trzydziestego pierwszego sierpnia, no w końcu <clears throat> nagrywamy podsumowanie lipca, o właśnie. A moje gardziełko już troszkę dostało, bo generalnie jestem trochę przeziębiony, zatem... <clears throat> No właśnie. Zatem z góry przepraszam, więc nie przedłużając, przejdziemy do raptem kilku gier planszowych. A zaczniemy od specyficznego Euraska, czyli od Saltfjord, tytułu, który opowiada nam o łowieniu ryb, czy też rzeczach pokrewnych, wokół tego tematu przynajmniej kręcących się. Bardzo ładnie wyglądający tytuł, który ogrywałem dzięki Board Game Pandzie. Serdecznie Łukasz podziękowania za tę rozgrywkę. Wygrałem, więc tym bardziej, choć był remis właściwie, sprawdzaliśmy co w przypadku remisu, tylko dzięki tej drugiej opcji wygrałem, ale dalej przyjemnie jest wygrać, a po drugie dzięki, że w ogóle miałem okazję. Bardzo przyjemny Eurasek, z bardzo przyjemną tam mechaniką wybierania różnego rodzaju akcji i torów, dzięki którym torom będziemy zbierać punkty zwycięstwa. No bo możemy iść w to, możemy iść w tamto. Mechanika nie jest w jakiś sposób wyjątkowa. To nie tak, że jak się zagłębicie w ten tytuł, no to wow, tego jeszcze nigdy w żadnych grach planszowych nie widziałem, jak to jest fajnie, ciekawie rozwiązane, ale clue dobrej planszówki nie polega na tym, by za każdym razem wymyślać koło od nowa i znaleźć coś oryginalnego. Clue dobrej planszówki to wykorzystać znane elementy i ułożyć z nich ciekawy mechanizm, by sprawnie, fajnie działał i przy okazji oddawał klimat, który sobie narzuciliśmy w tytule czy w szacie graficznej. A to mamy fajną szatę graficzną, e, może klimat nie jest jakoś wyjątkowo fajny, o, to łowienie ryb. Aczkolwiek tu nie tylko o ryby chodzi, tu też o inne rzeczy również, takie rybo, czy też łowienio podobne. E, generalnie gra się przyjemnie, gra się fajnie, dosyć szybko, więc to dla wielu też może być plus. Jeśli będziecie mieli okazję, to Saltfjord Wam serdecznie polecam. To jest zdecydowany kciuk w górę, to jest dobra zabawa. Jak zwykle podkreślam to w swojej kategorii takich przyjemnych, nie super skomplikowanych, tych średnio skomplikowanych eurasów, gdzie mamy różne drogi na zdobywanie punktu zwycięstwa, które się ostatecznie sumuje, no i sprawdzamy, kto miał ich więcej. Drugi tytuł to Koszmar Alicji w Krainie Czarów. Tutaj jest, proszę bardzo. Po więcej zapraszam do mojej recenzji. Link jak zwykle tutaj będzie w rogu, a jak nie, to będzie w opisie do niniejszego materiału, ale może być tu i tu.
Generalnie gra planszowa, wróć, generalnie gra paragrafowa, gra książkowa, gdzie tworzymy swoją postać, kreujemy, no i wybieramy paragrafy, bo tak naprawdę wybieramy, co nasza Alicja w tym koszmarze swoim będzie robiła. Czy wybierze drogę w lewo, czy w prawo, czasami będzie trzeba pokonać jakiegoś potwora, ale wykonać jakiś test, no bo na początku kreujemy tą postać, tą Alicję, nadajemy jakieś cechy, mamy kostki dzięki, albo karty, choć zwykle używa się kości, E, już oczywiście nie dołączone tutaj do samej książki, by pokonywać te testy. Możemy grać bez testów, tylko po prostu skupić się na wyborach e, fabularnych, no i próbujemy rozwiązać problem Alicji. Jaki to problem? Tego wam nie powiem, ale klimat Alicji w Krainie Czarów absolutnie jest. Wersje zakończenia tej historii też są co najmniej dwie. Wąskie gardło również jest, akurat to jest minus, moim zdaniem, przynajmniej tak ja to wykryłem, ale nie wszystkie paragrafy widziałem w dużym uproszczeniu, bo tak jak mówię, przede wszystkim odsyłam was do mojej recenzji. Bawiłem się bardzo dobrze, to jest jeden z lepszych tytułów gier paragrafowych od Muduko, które ogrywałem, a już trochę ich na kanale jest, więc polecam też inne tytuły. Dobrze się bawiłem, dlatego nie bez przyczyn tutaj stoi i serdecznie wam ten tytuł polecam. To jest zdecydowany kciuk w górę. I na koniec prototyp. Husaria i Kozacy. Tytuł, który, o który poprosiłem, by móc ogrywać i który ogrywałem. I jest to tytuł, słuchajcie, już dawno nie miałem do czynienia z tak bardzo rozbudowaną grą. O dużą ilość zasad, o mnóstwo mikrozasad, o mnóstwo wyjątków do wyjątków. Oczywiście od razu uprzedzam, to jest prototyp. I nie mam pojęcia, jak będzie, <clears throat> przepraszam, wyglądała ostateczna wersja tej gry. Nie wiem, więc odnoszę się tylko do moich wrażeń po ogrywaniu tego prototypu. Dla mnie tam wszystkiego jest za dużo. Za dużo tych mikrozasad, za dużo skomplikowania. Przy czym mówi to osoba, która naprawdę uwielbia gry skomplikowane i która nie ma problemu z tym, żeby naprawdę mieć mnóstwo opcji, rozwiązań i tak dalej, i tak dalej. Przy czym wydaje mi się, że tu czasami po prostu wąż zjada własny ogon i tych opcje niczego nie wnoszą, są opcjami dla opcji. Ale podkreślam to po raz kolejny. To jest prototyp. Ostateczna wersja tej gry może wyglądać zupełnie inaczej. A z kolei ogromnym plusem jest to, że ta gra świetnie oddaje klimat drugiej połowy siedemnastego wieku i kresów wschodnich Ukrainy i generalnie tamtych regionów i walki różnych magnatów polskich oraz kozaków i zdobywania różnego rodzaju tytułów, które dają nam różne możliwości, zdolności, przejmowania różnego rodzaju fragmentów ziem, latyfundiów, e, oskarżania się o różnego rodzaju zbrodnie przeciwko prawu i tak dalej. Tu mamy mnóstwo, mnóstwo właśnie tych opcji.
i werbowania nowych jednostek, więc mamy tu trochę area control, jest tu trochę bitew, czasami mniej, czasami więcej. Pięć naprawdę różnych scenariuszy, konkretnie ułożonych do konkretnych lat i wydarzeń. I jeśli chodzi o oddanie tego klimatu, oddanie tego wszystkiego, jak tam było, wyglądało to zarządzanie tamtymi ziemiami, jakie były możliwości i ograniczenia tego wszystkiego, co tam się działo, no to ta gra sprawdza się naprawdę genialnie. Jeśli wam naprawdę duży poziom skomplikowania i szczegółowości nie przeszkadza i nie przeszkadza wam to, że będziecie przez całą rozgrywkę siedzieli ze scenari- z instrukcją, przynajmniej na początku, a interesuje was ten klimat, no to naprawdę szczerze wam polecam szukać, ponieważ autor bardzo często pojawia się w różnego rodzaju wydarzeniach planszówkowych i prezentuje tą grę i tłumaczy, żeby samemu sprawdzić i zobaczyć, bo to jest niezależnie od wszystkiego i tych minusów, o których wam mówiłem, subiektywnych, to jest tytuł, który warto mieć na celowniku. No a teraz słuchajcie, poleci już szybko, czyli gry komputerowe. I tutaj tylko wspomnę, że zawiesiłem na razie granie w lipcu, bo teraz pod koniec sierpnia powróciłem, ale w lipcu zawiesiłem granie w Kingdom Come Deliverance dwa, dlatego że każdą wolną chwilę poświęcałem na granie w Dune Awakening, czyli te M M O survivalowe, o którym wam już wcześniej wspominałem. Świetnie mi się w to gra, mam taką tendencję, jeszcze, jeszcze kolejna misja, jeszcze przede wszystkim kolejna godzinka, jeszcze zdobycie konkretnych surowców, dzięki którym będę mógł odblokować kolejny prototyp i będę mógł mieć troszkę lepszą zbroję, troszkę lepszą broń, albo jakiś upgrade do mojej stale rozwijającej się, rozbudowującej bazy. To jest mnóstwo tego, jeszcze, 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 jeszcze. W pewnym momencie zdecydowałem, że będę też ogrywał już kwestie fabularne, bo zwykle tak raczej skupiałem się na tym, żeby po prostu rozbudowywać siebie, swoje upgrade'y, swoje uzbrojenie, ekwipunek i bazę. Teraz bardziej poszedłem właśnie w wątki fabularne, w scenariusze, w przygody i bawię się bardzo dobrze i przede wszystkim, co już Wam wcześniej mówiłem, świetny klimat alternatywnej historii Duny, ale świetnie oddaje to klimat tego uniwersum. Naprawdę, jeśli jesteście fanami Duny, to Wam serdecznie to M M O, nawet do grania solo, bo ja gram solo, bardzo serdecznie polecam. Ale ponieważ już o tym tytułem mówiłem, do recenzji się dopiero powoli zabieram, bo naprawdę dużo tego grania potrzebuję. No to tyle, jeśli chodzi o gry komputerowe. I z książkami też będzie szybko, czyli słuchowisko tak naprawdę, trzecia część cyklu opowieści z Meekhańskiego pogranicza, e, pod tytuł Niebo ze stali. Nareszcie zaczyna coś się dziać. Tak jak w pierwszych dwóch częściach tak naprawdę mieliśmy opowiadania i opowieści o tym, co się dzieje na wschodzie pogranicza mechańskiego, tego imperium na zachodzie, południu, północy i tak dalej. Różne pionki były rozstawione, opowiadaliśmy historię o tych pionkach. Nagle okazuje się, że te pionki mają jakieś znaczenie. I nagle okazuje się, że te historie mają drugie czy trzecie dno. I w związku z tym historia teraz już taka pełnoprawna, duża, rusza z kopyta i dzieją się wielkie wydarzenia na arenie światowej. Bardzo przyjemnie się obcuje z tą historią, bardzo fajnie się wciągasz w tę historię, zwłaszcza, że ja lubię najbardziej tych bohaterów, których poznaliśmy w pierwszych opowiadaniach, tych górali, a tutaj tych górali troszkę mamy i innych tych bohaterów, takich powiedzmy z ogniem i mieczem, takich dzikich pól, które też mieliśmy, poznaliśmy w poprzednich tytułach. Tą grupkę bohaterów też tu mamy w dużej ilości, więc to wszystko dobrze mi gra i bardzo przyjemnie mi się to wszystko Słucha tak naprawdę. Co nie zmienia faktu, że moje zarzuty wobec całego tego cyklu, który miałem, a które artykułowałem, kiedy opowiadałem wam o czerwcu, kiedy opowiadałem wam o pierwszych dwóch częściach tego cyklu, wciąż pozostają. Czyli to, że tak naprawdę najbardziej nie podchodzą mi te fragmenty powieści, które opowiadają nam o wydarzeniach tych jakichś bogów, półbogów i to takimi rzeczami, odnosząc się do jakichś nazw, do wydarzeń, czy też do imion, których my kompletnie jako czytelnicy nie rozumiemy, nie znamy, nie mieliśmy okazji zrozumieć i pewnie to wszystko będzie nam wyjaśnione mniej lub bardziej dopiero w kolejnych częściach. I to akurat mi zgrzyta, bo ja się czuję właśnie jak kompletnie zagubiony jakiś tam płotka w wielkim morzu i kompletnie nie wiem, po co jest. I od... kiedy rozmawiamy o tych moich bohaterach i bohaterowie mają przygody, super. Ale kiedy nagle przychodzimy do tego super metaplotu bogów, półbogów i to wszystko jest tłuma- nietłumaczone, nam kompletnie niewyjaśnione, no to okej. Uprzedzę. W czwartym tomie na-, zaczynamy powoli rozumieć, o co tu chodzi i zaczynamy powoli rozumieć, jaka jest rozgrywka i nagle nam, a właściwie mi tutaj, otwierają się oczy, o co tu chodzi, ale to trochę za późno w tym kontekście. Dalej bawię się bardzo dobrze i z chęcią chłonę kolejne tomy. Szybko było? Szybko? Proszę bardzo, no ale po prostu w lipcu nie było tego za dużo, więc nie ma co dłużej przyciągać tego materiału. Zapraszam na część pierwszą o filmach i serialach, jeśli jeszcze nie widzieliście. No i generalnie zapraszam o, na materiały na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!